Szelestnym szemrzą brzozy szeptem! Ha! Uważaj!
Zaraza.
Uważaj! W porządku. Teren czysty. Ani pół wiedźmy. Zaśpiewam babci, to ją uspokoi. Słońce zaszło, słowik umilkł, światło już się mroczy. Księżyc pełza za okiennic, sypie piaskiem w oczy.
Ty, to ty znowu mówisz?
Mam wrażenie, że gdzieś zgubiłem oktawę. Wrócę do siebie, to poszukam.
Nie wolno ci tu być, Janku. Nie możesz tu przychodzić.
Spokojnie, babciu. Nie wolno ci się denerwować.
Czy możesz doprowadzić mnie do wiedźm?
Babcia mu wybaczy. Ten osobnik koniecznie chce się spotkać z paniami.
Och nie, nie wolno!
Proszę, to bardzo ważne.
Osobnik się zamknie. Babcia łaskawie mnie wysłucha. Odnalazłem Jagienkę, jak przepadła? Odnalazłem. Spędziłem Gniewkowi gorączkę? Spędziłem. Nigdy nic nie chciałem, nawet za głos nie mam żalu. No to teraz czegoś chcę. Niech babcia mu pomoże temu osobnikowi, bo wiem, że będzie mnie dręczył noc i dzień, nawet przy kupie. Dziewucha mu zginęła, a nóż widelec panie pomogą znaleźć. Hmm?
Janku, skoro tak prosisz, pomogę mu. Chodź za mną. Janek to dobry chłopiec, dobry. Cóż, panie go nie lubią, nie. Parszywy stwór, mówią, nie lubią go.
Kim są kobiety na gobelinie?
To są właśnie panie. Wszechpotężne, piękne panie! Przybywajcie na wezwanie! Marny człek przed wami stanie!
Jak śmiesz zakłócać nam spokój, kobieto?
Ktoś przez ciebie przemawia?
Nie brzydki, na dodatek nie głupi. Gdzież to się taki uchował?
Rozumiem, że to wy jesteście trzema wiedźmami.
Wiedźmami? A gdzież to usłyszałeś tak paskudne słowo, kawalerze?
Baby po wsiach znów nas obgadują. Zawiść i podłość ludzka nie znają granic. Czy my wyglądamy na wiedźmy?
Sprawdź, dotknij mnie, białowłosy, tam gdzie lubisz najbardziej.
Czy mi się wydaje, czy ten gobelin jest zrobiony z włosów?
Cóż za wspaniały zmysł dotyku.
Kawaler podotyka sobie jeszcze.
Skąd bierzecie ludzkie włosy?
Czyżbyś nie słyszał o postrzyżynach? W tych stronach młodzieniec staje się dorosły dopiero wtedy, kiedy po raz pierwszy obetnie włosy. Nasza siostra plecie gobeliny z odciętych włosów. Równe sploty, dobre losy.
A jeżeli splot jest nierówny?
Wtedy trzeba pruć.
Jesteście zaklęte w tym gobelinie?
Ach, dociekliwy ten nasz kawaler. To my jesteśmy tymi, które zaklinają.
Wiem, że spotkałyście się z szarowłosą dziewczyną, której szukam. Gdzie ona jest?
Jaki wyrywny.
Może lubi tylko szarowłose.
Ta dziewczyna jest moją przybraną córką.
<laughs> Jeżeli ponętna, to nie przeszkadza.
Mnie przeszkadza.
Jaki wrażliwy. Dłuży się jak piwo w kadzi.
Mm, lubię takich.
Opowiedzcie mi wszystko o waszym spotkaniu.
Prosto z mostu. Może to i lepiej. Powiedz mi, czy masz jaja? Lękasz się leśnych bestii.
Ciężkie czasy nastały, białowłosy. Człek wystąpił przeciw człekowi. W ziemię wsiąka krew. Zło jest silniejsze niż kiedykolwiek.
Ciemna moc odrodziła się w pobliżu Sztygarów. Karmi się nienawiścią i pogardą. Zniszcz bestię, a my będziemy wdzięczne. Powiemy wszystko o szarowłosej panience.
Ciemna moc? Potrzebujecie błędnego rycerza albo łowców czarownic, nie Wiedźmina.
Wszystkiego dowiesz się od sołtysa ze wsi Sztygary. Pamiętaj tylko, żeby po wykonaniu zadania wziąć od niego zapłatę. A teraz nasza służka przyniesie ci sztylet.
Sztylet? Po co?
Pokaż sztylet, a sołtys będzie wiedział, że przychodzisz od nas. Pomoże ci we wszystkim.
Porozmawiam z tym sołtysem, ale niczego nie obiecuję.
Ruszaj się, kobieto. Podaj kawalerowi sztylet.
A ty, białowłosy, wróć, gdy wykonasz zadanie.
Tak, pani. Dobrze, już idę. Sztylet. Muszę przynieść sztylet. Sztylet. Daję. Tutaj masz sztylet. Panie kazały ci dać ten sztylet. Zapłatę od sołtysa położysz na głazie. Łysy głaz. Głaz łysy. Głaz wie. Głaz słyszy.
Wszystkie dzieci już posnęły, blada nocny waży. Księżyc schował się za chmurą. Nie.
Witajcie. Ładna wieś.
Ano,
Prawdziwa perła moczarów.
skoro tak gadacie.
Jak wam się tu żyje?
Ano, od zimy do zimy.
Rozpoznajesz ten sztylet?
Tak, panie. Nie wiedziałem, że należycie do nich.
Nie należy do nikogo. Przejdźmy do rzeczy. Chcę to załatwić szybko.
Aha, to tak się sprawy mają.
Mam pomóc rozwiązać wasz problem. Opowiadaj, w czym rzecz. Same konkrety.
Wojna obudziła starą moc. Złą moc, która karmi się przelaną krwią. Koszmary śnią się w nocy i na jawie. Ludzie we śnie wychodzą z domów i już nie wracają. Pod drzewem na szepczącym wzgórzu leżą niepogrzebani ojcowie, synowie, córki i matki. Ludziska boją się ich ruszyć. Tam musicie iść. Trzeba przegnać ciemne moce.
Więcej konkretów.
Sami musicie to zobaczyć. Jeszcze prababka tłukła mnie kijem za szwendanie się po szepczącym wzgórzu. A to, co się teraz tam dzieje? Parę razy ludziska z okolicy się skrzyknęli, co by wyrżnąć drzewa i wypalić sparszywiałą ziemię do żywego, ale żaden nie wrócił. Grunt pod trawą jest biały od ludzkich kości.
Kiedy się to wszystko zaczęło?
Będzie trzy roki temu. Pamiętam ciepły dzień, poszedłem sprawdzić, co złapało się we wnyki. Wyciągam zająca z pułapki, a tu nagle ciemno się zrobiło, chociaż środek dnia był. Wpierw myślałem, że burza idzie. Pisk taki przebił powietrze, że mi w uszach popękało. Raptem zając zgnił mi w ręcach, a liście pożółkły, chociaż początek lata był. Od tamtego czasu źle się u nas działo. Ludziom zęby czerniały jak żagwie w ognisku. Baby swarliwe skakały sobie do oczu z byle powodu. No i dzieci. Kalekie się rodziły. Chrome. Strach i przekleństwo. Wtedy od dawna prosimy panie lasu o pomoc.
Rozwiązałem wasz problem. Na wszelki wypadek przez jakiś czas nie chodźcie jeszcze na szepczące wzgórze.
Nie może być. Coś tam się działo?
Rosnące na wzgórzu drzewo opanował zły duch. To on zabijał ludzi.
A jakżeście go przegnali?
Poszedłem tam i pozbyłem się waszego problemu. Szczegóły nie powinny was obchodzić.
To i racja. Co ja się na tym znam?
Wiedźmy, czy jak je nazywasz, panie lasu, powiedziały, że mam się upomnieć o zapłatę. Ponoć wiesz, czego chcą.
Wiem. Dajcie mi sztylet, zaródko wrócę. Oto i zapłata, przekażcie ją paniom.
Dlaczego obciąłeś sobie ucho?
Bo taka jest umowa. Wy jesteście obcy, nie wiecie, jak tu się żyje, a to uczciwa zapłata za opiekę.
Więc wszystkie te uszy w lesie...
Nie myślcie o tym, panie. Wy stąd odejdziecie, a my będziemy tu trwać, tak jak nasze dzieci i wnuki. Nad Velen nie czuwają ani bogowie, ani żaden władca. To ziemia niczyja. Kto chce przeżyć, ten sam sobie musi znaleźć pana.
Schowaj broń, kawalerze.
W rzeczywistości jest ładniejszy.
W rzeczywistości też jesteście inne niż na gobelinie.
No, przecież.
Miałaś przyjść, nie oglądać.
Nie próbuj nam się przeciwstawiać!
Wybaczamy ci ze względu na zasługi. Dzieci są tłuściutkie jak prosiątka i słodkie jak karmel.
A teraz musimy porozmawiać z białowłosym.
Kobieta, która opiekowała się dziećmi,
Spłaca swój dług i jest to z własnej woli.
jest szalona.
Kiedy zawierała z nami pakt, wiedziała, co ją czeka.
Pomogłyśmy jej, ona obiecała służyć.
Teraz nosi nasz znak i należy do nas. Ale przecież ciebie interesuje inna kobieta. Mów, białowłosy.
Posłużyłyście się mną. Wysłałyście mnie na szepczące wzgórze.
Nic za darmo, kawalerze.
Czy zniszczyłeś złe moce? Czy przywróciłeś spokój naszym poddanym?
Wyzwoliłem ducha, który mieszkał w drzewie.
Słyszałyście?
Zdrada!
To ona zabrała dzieci! To ona!
Zawarliśmy umowę, że pomogę mieszkańcom wsi. Wywiązałem się ze zlecenia. Nic już im nie zagraża.
A więc to tak, postanowiłeś nas okpić.
Do czego wam były potrzebne te dzieci?
Potrzebne nam? To one potrzebowały nas, naszej opieki.
Naraziłeś je na wielkie niebezpieczeństwo.
Nie możemy im pomóc. Przez ciebie!
Zostawcie to siostry, na wszystko przyjdzie pora.
Kim był duch zaklęty w drzewie?
Kimś, kto kiedyś oszukał śmierć, uwolniłeś prastarą moc.
Pojawi się znowu, w innym miejscu poza naszym zasięgiem. Znów poleje się krew.
Oto do czego prowadzi ludzka głupota.
Na gobelinie wyglądałyście inaczej niż teraz.
Wystroiłyśmy się specjalnie dla ciebie.
Gdybyś wiedział, ile czasu spędziłyśmy przed lustrem.
Pożądasz nas?
Wiecie, po co przyszedłem. Wiecie, o czym chcę rozmawiać.
Będziesz o nas śnił i wrócisz po to, co odtrąciłeś. Zawsze wracacie.
Jestem pod wrażeniem. Macie wrodzoną zdolność polimorfii?
Mogę wyssać cię do sucha.
Mogę stać się z tobą jednym splotem.
Mogę być twoją najlepszą i ostatnią.
Przyszedłem tu po coś innego. Ja wywiązałem się ze swojej części umowy. Kolej na was.
Nigdy nie łamiemy danego słowa.
Dziewczyna, mysie włosy, tak na nie mówią.
Chudzina, wyczerpana i przestraszona, bidulka słaniała się na nogach.
Zaopiekowałyśmy się nią najlepiej, jak potrafiłyśmy.
Jak własną córką.
Wszystko na próżno. To była bardzo niegrzeczna dziewczyna.
Krnomrna, uparta i samolubna.
Dziewczyna, której szukam, nigdy nie skrzywdziła nikogo bez powodu.
Nie widziałeś jej od dawna. Zmieniła się na gorsze.
Dlaczego was zaatakowała?
To już nie jest ta, którą znałeś. Przepełniał ją gniew.
Nie wierzę wam. Ponoć zawsze dotrzymujecie słowa, więc opowiecie mi wszystko dokładnie tak, jak było.
Opowiemy, kawalerze. Wiedziałyśmy, że przyjdzie w wieku. Wyczytałyśmy to z wnętrzności zwierząt.
Widywałyśmy jej postać jako mgnienie w kałużach.
Nadeszła od strony moczarów. Nie od razu wiedziałyśmy, że wróżby mówią właśnie o niej.
Dziecię starszej krwi. Zasiane ziarno, które wybuchnie ogniem.
Wpadła prosto w nasze ręce. Starsza krew!
Mm, krew nauczycielki. Śpi już?
Jak jagniątko.
Dalej, siostry, nie ma co mi trężyć. Do stołu nakryłam, w kotle już buzuje.
Nie wolno nam! Wiesz, że ona jest dla niego!
Imlerith dostanie ją, dostanie, ale nie całą.
Mm, dobrze mówi. Skosztujemy jeno krzynę.
Stopy jej utnę. Ładne ma, zgrabne, na rosół będą jak znalazł.
Uff, narobiłaś mi smaku. Niech będzie. No idź już, idź.
O, pożałujesz tego, dziewczynko, pożałujesz.
Chciałyście ją zabić. Chciałyście porąbać ją jak zwierzę i pożreć.
Smak jej krwi przypomniał nam lata młodości.
Starsza krew. Niezwykła dziewczyna, ale ty o tym wiesz.
Żałujemy, że uciekła.
Uciekła od was, ale ja ją znajdę. Razem wrócimy tutaj, żeby was zabić.
Wrócisz, wrócisz. Tak splatają się nasze losy.
A wtedy ktoś umrze, ale żadna z nas.
Teraz będziesz gonił za cieniem i błądził we mgle.
Wszędzie będziesz znajdował tylko jej odbicia.
A jeśli ją dogonisz, jeśli ta dziewczyna umrze.
Do zobaczenia, piękny rycerzu.
Do rychłego zobaczenia!